Gorąco w Liverpoolu, a Pogba w PSG? Witam serdecznie na kanale Piłkarzyki, przed nami kolejne centrum transferowe, kolejna świeża porcja informacji transferowych. Zanim jednak przejdziemy do omawiania poszczególnych ruchów, bo na karuzeli nadzwyczaj intensywne ruchy, przypominam o wszystkich linkach w opisie. Tam m.in. oferta od Fortuny, jeżeli jesteście nią zainteresowani, zachęcam, żeby się z nią zapoznać. Liga Mistrzów, no i powoli zbliżamy się już do sezonu. Odsyłam również do grupy na Facebooku, no i teraz już możemy zaczynać. Aha, jeżeli podoba Wam się nasza praca, to bardzo proszę o łapkę w górę, umożliwia ona dotarcie do większej liczby osób. Na wstępie krótka informacja dotycząca transferów do i z Ekstraklasy. Jak wiecie, nie zajmujemy się nadzwyczaj dużo naszą polską ligą, czasami sporadycznie zaglądamy, coś obejrzymy, dlatego o transferze Świerczoka do Nagoi i o transferze Kądziora z Eibaru do Piasta nie będę nadzwyczaj dużo mówił, powiem tylko, że jeden i drugi za kolejno 2 miliony euro i za 1 milion euro trafiają do swoich nowych klubów. Dla fanów Piasta to jest wiadomość najważniejsza oczywiście. Pozbywają się, jakby nie było, reprezentanta Polski, który pojechał z kadrą na Euro 2020, ale zyskują piłkarza, który przecież na Śląsku jest bardzo dobrze znany. Nie bez powodu mówię również o tych piłkarzach. Być może pojawi się coś o największych hitach transferowych Ekstraklasy, bo taki komentarz się pojawił, ale na ten moment skoncentrowani jesteśmy jednak na europejskiej scenie. A jak już nawiązujemy do Europy, to przenosimy się prosto do informacji związanych właśnie z nią. Lecąc do Mediolanu w pierwszej kolejności, piękna Lombardia po raz kolejny przywitała się z Brahimem Diazem, były piłkarz Realu Madryt. Powoli powinniśmy się do tego stwierdzenia przyzwyczajać. Co prawda kontrakt Brahima Diaza z ekipą Los Blancos obowiązuje do 2025 roku, ale wypożyczenie, za które Milan płaci 3 miliony euro, kończyć się będzie w roku 2023. Tak więc Real mówi swojemu podopiecznemu adios, przynajmniej na razie. W 2023 roku będzie obowiązywać klauzula wykupu Brahima Diaza z Realu za 22 miliony euro, ale uwaga, Real Madryt zapewnił sobie ewentualne prawo wykupu tego zawodnika z powrotem do Madrytu za okolice 30 milionów euro. Póki co jednak mówimy cały czas o zawodniku wypożyczonym, ale myślę, że to jest tylko i wyłącznie kwestia czasu. W Milanie na pewno dobrze kojarzą go kibice, 7 bramek, o ile mnie pamięć nie myli, w poprzednim sezonie, ponad 30 występów, kilka asyst do tego Brahim Diaz dorzucił, piłkarz wszechstronny, potrafiący grać na dziesiątce, czasami wchodził w buty Hakana Çalhanoğlu, ale dobrze i komfortowo czujący się również na skrzydłach. Moim zdaniem bardzo dobry ruch transferowy. Arsenal ściągnął w końcu środkowego pomocnika, jak zapowiadał, ale póki co bardzo perspektywicznego, jednakże niekoniecznie przewidzianego do gry w podstawowym składzie, przynajmniej Patrząc na cały sezon i przewidywaną jedenastkę. Albert Sambi Lokonga, bo o nim mowa, przenosi się za około 17,5 miliona euro z Brukseli, jak konkretnie z Anderlechtu do Arsenalu. O tym transferze większość środowiska kibiców kanonierów wiedziała od czasu dłuższego, dlatego że Sambi Lokonga znajdował się w Anglii, odbywał przymusową kwarantannę, więc wszyscy przywykli do tego, że najprawdopodobniej stanie się nowym piłkarzem Arsenalu. Badania medyczne poszły oczywiście ok. Zresztą sam Sambi Lokonga zaprezentował się już w nowych barwach na treningu z drużyną. Arsenal ostatecznie nie pojedzie na Puchar Florydy do Stanów Zjednoczonych z uwagi na problemy covidowe, informował o tym David Ornstein, więc nie będziemy mogli go zobaczyć w weekendowym starciu z Interem Mediolan, a na to myślę, że większość kibiców Arsenalu liczyła, ale spokojnie, długoterminowa umowa, będzie jeszcze masa sytuacji, masa okazji do tego, żeby Sambiemu Lokondze się przyjrzeć. Jaki to jest piłkarz? Patrząc na jego piłkarską metrykę, na liczby, na charakterystyki, które lądowały w sieci i nie tylko, bo do prasy również się odwołuje, to mówimy o piłkarzu, który również pewną wszechstronnością w środku pola, bo to jest jego nominalna pozycja, jest obdarzony. Może grać zarówno w roli takiego pivota w duecie na przykład z Parteyem, czyli ala piłkarska szóstka, może być również kimś bardziej ofensywnie zaangażowanym, kimś łączącym drugą i trzecią tercję boiska, taka ósemka, do dziesiątki mu oczywiście stosunkowo daleko, ale wyróżnia się w jednym aspekcie na tle innych pomocników o podobnym profilu w Arsenalu. Tutaj zestaw tych, do których był porównywany przez Athletic, był wzięty pod lupę i byli to Mo Elneny, Granit Xhaka i Thomas Partey. Z całej czwórki Sambi Lokonga ma najlepsze statystyki dotyczące podań progresywnych, czyli tych, które przełamują linię przeciwnika, szukają zawodników ofensywnych i tych, które zdobywają teren, może tak to ujmijmy, wsadzając to w cudzysłów. Więc Sambi Lokonga jest na pewno piłkarzem z wizją i na to powinien zapatrywać się w pierwszej kolejności Mikel Arteta. Chcąc nie chcąc, u Elneniego to kulało. On bardzo często zagrywa piłki wzdłuż boiska, szukając bocznych sektorów albo do obrońców, jest takim przekaźnikiem po prostu, tranzystorem, osobą, która ma na celu odpierać ataki przeciwnika, ale jednocześnie gdzieś tam łączyć się z tymi najprostszymi opcjami. Mo Elneny i wspaniała, fenomenalna, prostopadła piłka między obrońców przeciwnika. To nie jest scenariusz, do którego przywykli kibice Arsenalu. Z Sambim Lokongą może być inaczej, bo na pewno ma takie predyspozycje. Poza tym przyzwyczajony do gry w 4-2-3-1, w 4-3-3, a i z jedną, i z drugą formacją może chcieć kombinować Mikel Arteta, więc transfer naprawdę z głową zrealizowany. Nad parametrami defensywnymi trzeba będzie trochę popracować, ale w Arsenalu w sztabie szkoleniowym jest odpowiedni warsztat, żeby tutaj trochę Sambiego Lokongę do gry w Premier League przysposobić. Kolejny transfer, o którym chciałbym powiedzieć, jest trochę kontrowersyjny, mianowicie jeszcze na moment nagrywania tego materiału nie jest oficjalnie potwierdzony, więc teoretycznie powinien znaleźć się w transferach Bliskich realizacji, ale tu już naprawdę wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że Kristoffer Ajer będzie nowym zawodnikiem Brentford. Norweg bowiem jest już po testach medycznych, no i automatycznie czekając na jego oficjalną prezentację możemy uznać, że to jest zawodnik, który w Brentford w sezonie 21/22 będzie grał. Rozbawił mnie trochę Thomas Frank, bo bardzo, ale to bardzo unikał konkretnych pytań o Ajera. Tak jakby nie był do końca przekonany jeszcze o tym, że do Brentford trafi, ale myślę, że to tylko taka gra Thomasa Franka. Zresztą ten cichy uśmieszek na to wskazuje. On doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że w zasadzie sprawa jest już przesądzona. Jeżeli myśleliście, że Pontus Jansson będzie największą tyczką, największą wieżą w drużynie The Bees w przyszłym sezonie Premier League, to się myliliście, bo Kristoffer Ajer to jest piłkarz prawie dwumetrowy, 1,98 m, rocznik 98, więc fajna symbioza między wzrostem a datą urodzenia. Dysponuje bardzo dobrymi warunkami fizycznymi Kristoffer Ajer, jak na środkowego obrońcę, ale nie oznacza to, że nie jest to piłkarz mobilny. W internecie są dostępne takie fragmenty jego występów, w których na przykład podłącza się pod formację ofensywną, pod napastników i strzela bramki, ale nie z głowy, tylko dostając piłkę w obrębie szesnastki i uderzając na bramkę jedną ze swoich nóg. Tak więc tutaj mobilność jest moim zdaniem idealnie wręcz potwierdzona. Poza tym same te rajdy, że na przykład gość wybiega i 30 metrów biegnie z tercji pierwszej pod tercję trzecią. To już dobrze o Ajerze świadczy. Dla części z Was może to nie być oczywista rzecz, ale Brentford akurat lubi takie swobodne przepływy, lubi kombinacje i lubi nieco bardziej ofensywne usposobienie piłkarzy na wielu pozycjach, więc akurat Ajer pod ten profil pasuje. 15,5 miliona euro, o takiej kwocie się mówi, to jest również ważna informacja, bo popatrzcie, jak duży kapitał za tego obrońcę uzyskał Celtic. To są naprawdę świetne pieniądze jak na szkocki klub. Co prawda Ajer mógł pomóc z Midtjylland, to jest dość kontrowersyjne, bo Midtjylland jest powiązane z Brentford, a Midtjylland grało właśnie z Celticiem. To się nie zdarzyło z uwagi na te transferowe historie, więc tutaj takie oczko puściło Brentford do Midtjylland, ale myślę, że zostawiamy to już na marginesie. Celtic się nie powinien jakoś bardzo gniewać, przede wszystkim z uwagi na tę kwotę. A żeby potwierdzić moje słowa sprzed chwili, powiem, że Brentford sięgnęło również po Nigeryjczyka z Midtjylland. Jest to oczywiście Frank Onyeka. Kapitalny transfer moim zdaniem, jedynie 10 milionów euro za młodego zawodnika zapłacone, pięcioletnia umowa. Thomas Frank mówi, że on przypadnie do gustu kibicom. Myślę, że wiedząc doskonale, co powinno oczarować znaczną część kibiców The Bees, pracowitość. Frank Onyeka to jest piłkarz, który haruje, to jest ktoś, kto ma naprawdę niespożyte zapasy energii, kto potrafi nogę wstawić tam, gdzie inni się boją. Zresztą odbiory, przechwyty Na naprawdę kapitalnym poziomie, patrząc na standardy Ligi Mistrzów nawet, bo przecież w niej się Onyeka prezentował. Tak naprawdę cała środkowa formacja może z niego w różnych konfiguracjach korzystać, to jest ktoś idealnie skrojony pod rolę defensywnego pomocnika, ale może również być takim box-to-box midfielder nie do zajechania, kimś w stylu Abdoulaye'a Doucouré. Zobaczymy, jak nam się pokaże, ale warto na Ajera i na Onyekę uwagę przed nowym sezonem zwrócić. Temperatura w Liverpoolu rośnie i mówimy tutaj zarówno o ekipie Jurgena Kloppa, jak i o drużynie Rafy Beniteza. Na tej drugiej jednak w pierwszej kolejności się skupimy, bo to do niej odnosi się ta metafora z temperaturą. O co konkretnie chodzi? Trzech nowych zawodników na Goodison Park. Pierwszym z nich, o którym sobie powiemy i w zasadzie najważniejszym, bo najbardziej doświadczonym i dysponującym największą pulą umiejętności, która może się na poziomie Premier League przydać, jest Andros Townsend. Pięcioletnia przygoda z Crystal Palace już zanim transfer za darmo, bo oczywiście skończył mu się na Selhurst Park kontrakt. Rafa Benitez i Andros Townsend doskonale się znają, obaj współpracowali przecież w Newcastle. Do dzisiaj Townsend wypowiada się w samych superlatywach o Benitezie, widać, że nadają na tych samych falach. Jakiś czas temu czytałem artykuł o Rafie Benitezie i tam było nieco więcej o jego menadżerskiej sylwetce. O tym, że nie jest osobą nadzwyczaj wylewną, że raczej skromnie reaguje na jakieś ważne informacje dotyczące spraw prywatnych swoich zawodników, że jest osobą powściągliwą w emocjach i tak dalej, i tak dalej. Ale ceni przede wszystkim lojalnych żołnierzy, takich, którzy wykonują jego zalecenia, jego wskazówki. Andros Townsend na pewno się do takich żołnierzy będzie zaliczać. Mając tak dobrą więź z Rafą Benitezem, nie wyobrażam sobie innego scenariusza. Kontrakt z Townsendem podpisany do 2023 roku, a więc dwuletnia umowa. Sam Andros przyznaje, że chciałby pomóc drużynie przede wszystkim dogrywając piłki na Dominika Calverta-Lewina. Mówię to oczywiście pół żartem, pół serio, bo również pół żartem, pół serio odnosił się do tych wszystkich pytań Andros Townsend, ale na pewno na taką współpracę będzie się w priorytetowej kolejności zapatrywał były piłkarz Newcastle i Crystal Palace. On na pewno gwarantuje masę doświadczenia. Masę doświadczenia gwarantuje również ściągnięty za darmo z Bournemouth Asmir Begovic. Jak już jesteśmy przy Townsendzie, to powiedzmy szybko o dwóch pozostałych zawodnikach. Begovic to jest taka opcja, wydaje się być już chyba po wsze czasy numer 2 w klubach, do których przychodzi. Mr. Backup Keeper, taki opis bym rekomendował przy okazji charakterystyki Asmira Begowicza. Kontrakt póki co na rok, ale opcja przedłużenia o kolejne 12 miesięcy, jeżeli tylko przypadnie do gustu Benitezowi. A trzeci transfer, o którym już mówiliśmy, więc w zasadzie tylko w formie uzupełnienia, Demarai Gray na ostatniej prostej, żeby do 2024 roku związać się z Evertonem. W zasadzie jest już to Potwierdzone, 2 miliony euro aktywowane, tyle uzyska za niego Bayer Leverkusen. O tym już mówiliśmy, ale wtedy jeszcze był to transfer bliski realizacji. Teraz jest to informacja pewna. Podsumowując, Everton sięga po piłkarzy z doświadczeniem w elicie, sięga po bardzo, bardzo tanie opcje, bo za łącznie trzech piłkarzy zapłacili 2 miliony euro i to jest tylko kwota wykupu Demaraja Greya, najmłodszego z tej całej bandy, więc trzeba na pewno stwierdzić, że Moshiri szuka przecen, korzysta z przecen na rynku. Trzeba sobie tylko zadać pytanie, na ile długoterminowa to jest opcja. <clears throat> No tutaj oczywiście sporo znaków zapytania, bo raczej krótkowzroczne deale, patrząc na sylwetki wszystkich ściąganych zawodników. No ale może jest taka strategia transferowa, więc użycie słowa krótkowzroczne niekoniecznie musi tutaj pasować. Jeżeli rzeczywiście Rafa chce zaufane, sprawdzone opcje, to dajmy mu czas na to, żeby mógł je sobie w drużynę wkomponować. Sam Rafa przecież nie wydaje się opcją długoterminową. <laughs> Po drugiej stronie barykady w Liverpoolu, po tej bardziej czerwonej stronie, póki co sprzedawanie, wielka sprzedaż. Marko Grujic powędrował do Porto za około 10 milionów euro. Tutaj ciekawostka, bo źródła brytyjskie podają, że ta kwota mogła wynieść nawet 10,5 miliona funtów, co by oznaczało kwotę wyższą niż te okolice 10 milionów euro, których informuje Transfermarkt. W Porto duża szansa na regularne występy, na Ligę Mistrzów przed Mistrzostwami Świata w 2022 roku. Na pewno jest to pozytywna informacja dla samego Marko Grujicia, ale przypominając sobie jego przejście do Liverpoolu w pierwszej kolejności, wydaje mi się, że wiązano z nim większą przyszłość. Teraz pożegnano się z nim definitywnie. Jak już mówimy o Grujiczu, trzeba również powiedzieć o odejściu Taiwo Awoniyiego z Liverpoolu do Unionu Berlin za ponad 7,5 miliona euro. Tutaj również mała dysproporcja, bo kwoty brytyjskie, które padają, to 6,5 miliona funtów. W gruncie rzeczy obaj panowie zagwarantują wpływy na poziomie 20 milionów euro, okolice tej kwoty Liverpoolowi. Awoniyi to w Liverpoolu, o kurde, chyba z 5 lat albo ponad już siedzi, ale tak naprawdę nie zaistniał poważnie w drużynie seniorskiej. Z Grujiczem było nieco inaczej. No ale na Anfield z pewnością doszli do wniosku, że nie jest to standard przynależny zespołowi The Reds, dlatego umiejętnie ich po prostu spieniężono. Czas na transfery bliskie realizacji, chociaż oczywiście były również takie, o których powinienem wspomnieć, między innymi transfer Roko Simicia, o którym nieco więcej czytałem, ale o nim przy innej okazji. Podobnie będzie przy Justinie Kluivercie, bo w ogóle kiedy będziemy mówić o Romie, a na pewno będziemy mówić jeszcze o Romie, kwestie Telesza, Czaki zostały do omówienia, to wrócimy sobie do Justina Kluiverta i do jego wypożyczenia z Romy do Nicei. W transferach bliskich realizacji jedna ważna informacja dotycząca Spurs. Tottenham bliski zakontraktowania na bazie pięcioletniego kontraktu Bryana Gila. To wszystko za 25 milionów euro i Erika Lamele, który ma powędrować w odwrotną stronę, a więc do Sewilli. Sevilla pozbywa się Bryana Gila, a to dziwne, patrząc na jego ostatni epizod w Eibarze, mówiło się przecież o nim w kategoriach naprawdę eksplodującego talentu. Przypomina mi się wspólny materiał z Tomkiem Ćwiąkałą, gdzie Tomek również bardzo pochlebnie wypowiadał się o Bryanie Gilu. Zresztą na Półwyspie Iberyjskim ten piłkarz ma prasę naprawdę dobrą. Z drugiej jednak strony Sevilla otrzymuje 25 milionów euro i zawodnika doświadczonego, który pod hiszpańską piłkę akurat jest skrojony, bo jest piłkarzem technicznym. Do mentalu można mieć zastrzeżenia przy okazji Erika Lameli, ale nie o nim dzisiaj mówimy. Bardziej skupiamy się na Bryanie Gilu. Co może Bryan Gil zagwarantować Tottenhamowi? No jest to piłkarz o stosunkowo wątłej sylwetce, patrząc na warunki Premier League, ale dysponujący naprawdę świetną techniką. Technika użytkowa tutaj wybija się na pierwszy plan. Możliwość przedzierania się pomiędzy zawodnikami, penetrowania obszarów około skrzydłowych, ale również możliwość schodzenia w okolice podbramkowe. No jest to piłkarz naprawdę oferujący sporo w ofensywie. Jeżeli tylko odpowiednio zaaklimatyzuje się w Anglii, a będzie miał do tego pomocników, to powinien znaleźć dla siebie miejsce w angielskiej piłce. Celowo powiedziałem o aklimatyzacji, no bo spora część z nas może w sumie usiąść i zadać sobie pytanie, czy nie za wcześnie, dopiero co z ekipą Los Armeros zaistniał w świecie piłki, pokazał się w Eibarze, a już przenosiny do wielkiej Premier League i jakby nie było zespołu z dużą renomą. Można oczywiście spoglądać na Europa Conference League i się trochę śmiać, bo to nie są rozgrywki przynależne tak wielkiemu zespołowi jak Spurs, ale nadal trzeba uznawać markę tej drużyny. Więc Bryan Gil, kierując się do Tottenhamu, na pewno nie trafia do zespołu przeciętnego. Ale oczywiście można sobie wyobrazić taki scenariusz, w którym Bryan Gil na początku ma sporo problemów i mówi się o wielkim flopie transferowym. Z tym zawsze będą wiązać się transfery młodziutkich piłkarzy, którzy znajdują się jeszcze w tej podstawowej fazie rozwojowej. Na koniec dzisiejszego CT jedna potężna plota i nie dotyczy ona Antoine'a Griezmanna, który już nawet z Juventusem jest łączony w perspektywie potencjalnej wymiany Dybala-Griezmann. Do tych ciekawych, ale bardzo wymyślnych newsów na pewno sobie jeszcze będziemy przechodzić. Dzisiaj o tej potężnej plotce mówiąc, odnoszę się do Paula Pogby i jego potencjalnych przenosin do Paryża. Podobno Leonardo jest wielkim fanem talentu Francuza i chciałby go zobaczyć w drużynie PSG. Wiąże się to oczywiście z potężnymi kosztami, ale wiadomo, o jakim klubie mówimy. Gdyby Paula Pogbę udało się ściągnąć do tej już i tak naszpikowanej gwiazdami paki, to mamy FC Hollywood, ale przez naprawdę duże H. Oczywiście na ten moment jest to jedynie plotka, więc możecie odnosić się do jej realności w sekcji komentarzy. Pewnie bardzo, ale to bardzo dużo do powiedzenia w tej kwestii będzie miał Mino Raiola. Wiadomo, o co mi teraz konkretnie chodzi. I na pewno ta sprawa szybko nie umrze, ale póki co bądźmy sceptykami, bo nic konkretnego jeszcze nie zostało na ten temat powiedziane. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze centrum transferowe. Ja bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za uwagę i widzimy się oczywiście jutro na kanale Piłkarzyki z kolejnym materiałem. Przypominam, jeżeli Wam się podobało, prosimy o łapkę w górę. Do zobaczenia. Cześć!